A dzisiaj święto, Dzień Parków Krajobrazowych. Jesteśmy we Wdzydzkim Parku Krajobrazowym. Ochrona przyrody, krajobrazu, wartości kulturowych, historycznych, różne inne rzeczy. Zobaczymy, co się będzie działo. Spotkanie przebiega bardzo ciekawie, bo weszliśmy na tryb rozmowy, na tryb dyskusji na temat tego, czym jest park krajobrazowy, czemu służy i co może. Pozdrowienia dla wszystkich parków krajobrazowych, życzenia jeszcze większej mocy i siły w działaniach, we współpracy, w dobrej komunikacji i do zobaczenia.